Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maja i dzisiaj albo będziemy się bardzo dobrze chować, albo zginiemy, bo dzisiaj będziemy grać w strasznego chowanego w Robloxie. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, aby koniecznie zostawić suba z dzwonkiem na tym kanale, no i nie zapomnijcie też o zostawieniu lajka, bo dużo lajków to kolejny film na tym kanale. A teraz myślę, że grę czas zacząć. Szczerze mówiąc, to nawet nie do końca wiem, jak ma działać ta gra, ale na pewno polega ona na tym, że jeśli się nie schowamy lub ktoś nas znajdzie, to po prostu giniemy i gra się kończy, więc mam nadzieję, że przetrwam więcej niż jedną rundę dzisiaj. Tutaj mamy chyba do wyboru mapę, czyli kemping, szpital albo centrum handlowe. Widzę, że ktoś zagłosował na szpital, ale ja bym poszła do centrum handlowego, tak szczerze, więc wybierzmy sobie to. Do rozpoczęcia gry zostało 25 sekund, więc czekamy. W ogóle patrzcie, jaki mam tutaj pistolet i nóż. O, dobra, jesteśmy, przygotuj się. 3, 2, 1. Boże, ja chcę być... Dobra, chowamy się. Co? Ja jestem łóżkiem? Ja nie wiedziałam, że to na tym polega. Ja jestem łóżkiem, czajcie to? Czyli muszę się skamuflować jako łóżko. Ej, nie, no to nie będzie dobre. Jezu, ja mam przecież tak ciężko, to jest niemożliwe. Dobra, zostajemy tak. Nie wiem, co się teraz dzieje, tak szczerze, ale mam nadzieję, że nikt mnie nie znajdzie w ogóle. Czajcie to, że ten chowany polega na tym, że jesteście przedmiotami i musicie się chować na terenie tego całego ośrodka? No jest to dosyć chore, tym bardziej, że ja jestem łóżkiem i nie mam jakiegoś kwiatka czy coś, a ja jestem łóżkiem. Czy wy widzicie, ile tu jest łóżek? Przecież to nie jest nawet możliwe, żeby to wyglądało realistycznie. Czy mam łóżkiem, kurde, stanąć na środku tutaj? Nie wiem, o co tutaj chodzi. Co chwilę ktoś mi gwiżdże. Dobra, może tutaj nie będzie łóżka. Aha, to jest łazienka. No to oczywiście, że nie będzie tu łóżka. Jezu, przecież tu są 3 domki na krzyż. Jak ja mam się tutaj schować? Co? Ktoś do mnie strzela? Ej, dobra, może nikt mnie nie zauważy, jak będę tutaj. Wtopię się w tłum, co wy na to? Ja myślę, że to jest dobre. Jednak jak widać nie było dobre, ale nie może się to skończyć na jednej rundzie, więc kupimy sobie życie i mam nadzieję, że nie będę teraz łóżkiem. No i pięknie, jestem kwiatkiem. Ale halo, czemu do mnie strzelają? Aha, są 3 kwiatki, czy o co chodzi? Ja pierdzielę. Dobra, staniemy tak. Ta gra jest bardziej skomplikowana niż by się mogło wydawać, bo ludzie tutaj chodzą i strzelają normalnie do rzeczy. Jak strzelam, no to po prostu giniecie. Szczerze myślałam, że proszę nie, proszę nie, nie mogę się odwrócić i wam, patrzcie, mierzy do mnie. Nie! Nie! No i właśnie o tym mówiłam. Aha, ja jestem teraz tym, co szuka. O co w tej grze chodzi? Wydupiaj. Zaraz rozpocznie się kolejna runda, więc mam teraz chwilę na przemyślenia i na wytłumaczenie wam tego, o co mniej więcej tutaj chodzi, chociaż nie do końca sama ogarniam. Ale gdy runda się rozpoczyna, to losuję wam po prostu przedmiot, którym będziecie. No i na przykład tak jak ja byłam łóżkiem lub kwiatkiem, no to muszę wejść do domku i dopasować się jako to łóżko lub jako ten kwiatek do tego pomieszczenia Tak żeby wyglądało to po prostu realistycznie, żebym wtopiła się w tło i żeby ci poszukiwacze cali po prostu mnie nie znaleźli, nie odkryli, że to nie jest prawdziwy przedmiot. Teraz jestem na przykład fotelem w całym centrum handlowym. Jest tutaj na szczęście dużo miejsc, ale problem jest taki, że nie da się tu zbytnio prosto ustawić, także mam nadzieję, że coś takiego będzie git. Nie mogę się też odwracać. O nie, ktoś do mnie mierzy, ale na szczęście nikt nie strzelił. Nie mogę się też obracać i wam pokazywać, bo jak ja się obracam, no to obraca się cały fotel, więc trochę dziwnie by to wyglądało i nie możemy się zdemaskować. O nie! No nie! Już w pierwszej rundzie do mnie strzelili. Przecież to były 4 krzesła i skąd oni wiedzieli, że ja jestem tym jednym? No ale dobra, zginęliśmy, więc teraz ja jestem tym, co strzela i demaskuję ludzi. Nie wiem, jaki to ma sens, tak szczerze, ale dobra. Tutaj po prostu każdy nawala we wszystko. Dosłownie. I czy wy widzicie, jaki to ma sens? Jest tutaj milion foteli, a wy możecie dosłownie strzelać do wszystkiego. No w tej grze raczej nie da się wytrwać, chociaż nie wiem, bo wcześniej mi się jakoś udawało. Wow! Ty, ja weszłam na górę! Dobra, i pewnie niewiele osób o tym wie, że można wejść na górę, więc przy kolejnej rundzie ja to wykorzystam jak najbardziej, o ile będzie kolejna runda, bo nie wiem. Teraz każdy biega i strzela do każdego kwiatka i fotela, który tu jest, ale to jest sposób po prostu szukać pomieszczeń, do których ludzie nie wchodzą. Tu jest jeszcze piętro? Tu jest jeszcze trzecie piętro? Czy ja już mam schizę i chodzę po tym samym? Nie mam pojęcia. Ale powiem wam tak, w chowanego w prawdziwym życiu byłam o wiele lepsza. Byłam takim tryhardem, że wywalałam wszystkie rzeczy z szafki, wyciągałam półki i chowałam się do takiej małej szafki. To były czasy. O, tam ktoś chyba przeżył. Ale nie byłam to ja. Co wybieramy? Biuro, szpital, centrum handlowe, muzeum, farma, zimowy kraj, siłownia. O, siłownia. Dobra. Teraz po nagrywkach chyba będę jechała z Milanem na siłownię, więc zagrajmy sobie na siłowni. I zobaczymy, jak dobrze uda nam się tam ukryć. Okej, jesteśmy na siłowni i chowamy się. Co? Jestem bieżnią! Dobra, lecę na górę. Tak jak mówiłam, niektórzy nie wiedzą. No i idealnie. Ej, czy uda mi się ukryć tak? O, ej, w sumie udało mi się chyba w miarę. Co myślicie? Ja myślę, że mnie nie widać i że jest to na pewno bezpieczniejsze niż żeby stanąć sobie tutaj obok, bo wtedy, wiecie, oni szukają po prostu, gdzie mogłoby być zajęte miejsce, a tak jest możliwość, że do mnie nie strzelą, bo mogą sobie pomyśleć, że obok już ktoś był. Także to jest IQ 200 ruch. Zobaczycie, ja tą rundę przetrwam. Plus jest też taki, że jesteśmy na drugim piętrze, a nie każdy wyczai, że na drugie piętro się w ogóle wchodzi. Widzicie, wszyscy sobie chodzą tutaj po dole. Tam jakaś typiara jest z ławeczką. O nie. Kurde! Strzelili jedną bieżnię i została druga. Jestem zła. Dobra, idę się teraz zemścić na innych. Widziałam, jak tamta tą ławeczką biegnie. Tutaj widzę, że się ustawia. No i do widzenia! Nie ma. Ja nie przeżyłam, to nie ma. Nikt nie będzie tutaj funkcjonował teraz. Wydupiać tymi ławeczkami. O, tam ktoś ucieka, patrzcie. Patrzcie, jak ucieka. Ucieka, kurde, ciężarek ucieka. No takich jaj to jeszcze nie było, żeby ciężarek uciekał. Patrzcie.
Nie ma! Ach, myślałam, że to basen jakiś, a to szkło. Teraz pójdziemy sobie na górę. Ech. No, że tak powiem, nie idzie mi najlepiej w tej grze. Myślę, że spróbujemy przejść sobie każdą mapę. Podsumowanie rundy z siłownią jest takie, że udało mi się zostać niezauważoną przez dosyć długi czas i wyeliminowałam dwie osoby, także w sumie nie liczę tego jako przegraną, ale oczywiście gramy dalej, bo moim planem jest pozostanie niezauważoną do samego końca. Chociaż wątpię, że mi się to udało, bo tak jak już widzieliście, jak was znajdą, to potem wy dostajecie spluwę i możecie strzelać dosłownie do wszystkiego, aż pomieszczenie będzie całe puste. Gdzie my jesteśmy? W jakimś domu. Czym jesteśmy? Czym będziemy? Czym będziemy? Kwiatkiem? Jezu, jak ja nienawidzę tych kwiatków. Każdy do tych kwiatków wiecznie strzela, bo ich jest najwięcej. Dobra, ale pójdziemy na górę chociaż sobie może. Do jakiegoś pokoju? Nie, nie do tego. Do tego. Dobra, ustawimy się tu. Dobra, myślę, że to nie jest podejrzane. Drugi kwiatek jest naprzeciwko mnie i może ktoś nie wejdzie w ogóle do tej łazienki, także trzymajmy kciuki, że przeżyjemy tą mapkę. Mam wysokie oczekiwania, mam nadzieję i przeczucie, że nam się uda tym razem. Także... Wypadł ze mnie, bo mi kurde przegrasz wszystko. O nie, słyszę takie bicie serca w słuchawkach, czyli znaczy, że ktoś jest tutaj blisko i strzela. Ale to są emocje. Dobra, została minuta 20 chyba chowania się. Pozostało 7 osób, które się ukrywają tylko. I coraz bliżej słyszę strzelanie, także jest to zły znak, ale może nam się uda. Już 6 osób zostało i my dalej jesteśmy w grze. 4 osoby. Czy to nam się uda? Nikt tu chyba nawet jeszcze... O nie, wszedł ktoś. Nie, proszę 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 nie. Nie, 40 sekund zostało. Wyszła! Wyszła z łazienki! 30 sekund zostało. Ona zastrzeliła w tej łazience dosłownie wszystko i nie ruszyła kwiatka. O nie, 20 sekund zostało. Nie, proszę nie, proszę nie. Nie, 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 proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Nie, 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 nie. Nie! 15 sekund zostało! O nie! Ale widzieliście, jak dobrze się ukryłam. To już było coś. To już było coś, na serio. Tak powinniśmy grać, ale niestety nam się nie udało. Prawie, prawie, ale nie tym razem, niestety. No nic, spróbujemy sobie teraz zagrać już ostatni raz i wytrwać do samego końca. Tak jak przed chwilą, prawie nam się udało, więc teraz mamy właśnie taki cel. Jesteśmy obrazem, no to będzie ciekawe. A mogę chociaż do góry? Nie, no to są jakieś żarty. Jestem obrazem, który nie może wejść na ścianę. No to już jest po mnie w takim razie, no. Wow. Czemu te osoby z pistoletem tutaj chodzą i podglądają? To jest przecież nie fair. O!
Ej! Chyba się jakoś zbugowałam w ścianie. Ej, zostało 6 osób, w tym ja. Znowu ta sama sytuacja. Została minuta 30. Boję się odwracać, bo jak się odwrócę, to spadnę niestety. Ale chyba się jakoś zacięłam w ścianie i mnie chyba nie mogą dopaść. Ej, nie wiem. Próbuję się odwrócić, chociaż się boję. Dobra, jestem na ścianie, pod samym sufitem. Strzelają pode mną, słyszę to. Została minuta i 3 osoby. Ej, chyba nam się uda. Żałuję, że nie mogę widzieć tych osób, ale chyba będziemy mieli swój cel. 3 osoby i 42 sekundy zostały. Ale strzelanie jest dosyć daleko z tego, co słyszę. 24 sekundy. Uda nam się to. 2 osoby zostały, w tym ja. 16 sekund. 15. O nie, bicie serca słyszę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wygrałam! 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 Udało mi się wygrać! Najlepszy, widzieliście to? Najlepszy ukrywacz. Dobra, dzisiejszą grę, dzisiejszą moją misję życiową uważam jak najbardziej za zaliczoną. Udało mi się dzisiaj zdobyć tytuł najlepszego ukrywacza, także jestem jak najbardziej spełniona i zadowolona z siebie. Idę świętować, a was zapraszam na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, ponieważ znikną one za 3, 2, 1.